Daj ready, panowie. I lecimy, lecimy z kostkami.
Nowy mecz, nowe możliwości.
Panowie, fokus, pomagajmy sobie ładnie.
Jaro, myszkę naładowałeś?
Tak, tak.
Tak.
Jaro naładowana myszka, oczy kobry.
Kawka w rogu tam, spokojnie.
No to zajebiście.
Jedziemy.
Co z tyłu inaczej wygląda?
Od prawej chodź może. Tam idzie blaś.
Ale dostał w pizdę.
O kurwa. Aj.
Aj.
Nie.
Ty, jak to się stało?
O nie, nie wiem jak to się stało, nie wiem.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
No nie wiem, nie wiem jak to się stało, ale ja bym chciał po prostu zwykł, zwykłego tego pistola, co zawsze się gra. Pago z Peworem, Silosem biegniecie z Glockami. Piotrek, kup Nejda i Palaka, ro, rozbij drzwi, rzuć Palaka do maina i czekaj tam, a ten, ten yy, Pasha, pa, tak, Pasha z Sajem dołem dworem biegniecie.
Do menu rzuć palka, tak? Dobra.
Saju, poczekajmy jak on zeskoczył.
Nie widziałem nic, Jaro, nie widziałem nic.
Hangar, hangar,
Palił się, palił się przebo.
Kurnik, jeden kurnik.
hangar.
Za niebieską.
Jest za niebieską, no.
Na niebieską jest ta.
I gniazdo, i gniazdo.
Dawaj.
Leży.
Drugi.
Gniazdo po głowie.
My dół schodzimy.
My dół, my dół. Masz rotkę?
Ja pod heavenem.
A Benta, ej,
Do wenta.
Czy nie?
Do wenta już.
cofnijcie, cofnijcie z dołu, cofnijcie z dołu, bo yy,
No.
Ja mam pod heavenem.
duale weszły dół.
Leży, leży rampa.
Cofnijcie do przybo, przybo, przybo wchodźcie.
Leży pod heavenem. Jeszcze...
Chodźmy na górę, chodźmy górę.
Powoli sobie.
My z Jarkiem trzeba wchodzimy.
Ej.
Na zero.
No a, ładnie.
Wszystko tu macie. Drzwi, dobra, super.
Ale saju robota.
Ekstra, brawo, brawo panowie.
Zajebiście,
Zajebiście, panowie, super.
O to chodzi.
zajebiście, jedziemy. Jedynkę dawać czy nie?
Nie.
Nie.
Nie, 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 nie.
Flesza możesz dać odbitego.
Tam pod heaven.
Nie widzę garażu.
Nie widzę hangaru.
Skrót kwadrat, nie wiem czy nie.
Przebo, przebo jest.
Cio, cio, cio.
Flashuję pod heaven. Flash pod heaven.
Skrót kwadrat, fuj.
Skrót, skrót.
Chodźcie pod drabę. Chodźcie pod drabę.
Możemy iść.
Pod drabę, pod drabę, ładnie.
Brawo, Piotrek.
Sprawdźmy tutaj wszystko.
Garażu nie widzę.
Czy może być skitrany jeden.
Czysto garaż.
Ja chwilę trzymam to przyba, jakby plecy chciał wchodzić.
Jeszcze jeden,
Git, git, git,
Plecy chciał wchodzić.
jeszcze jeden, jeszcze jeden skrócił.
git.
I?
Nice pakieta.
Raz.
Jest, nie wiem czy drzwi nie widziałem. Nie wiem czy drzwi nie widziałem.
Ale blisko drzwi czy?
Plantuję.
Znaczy nie. Jest, jest. Ty! Jest! A kamoje tam leży.
Leży, leży.
Pago?
Git, git, git.
Ty, jak mi zapierdzielił z tego,
Gdzie był?
Pago, kałaszka.
wyobraź sobie.
Idę z nimi na kwadrat, nie?
No.
Nie, nie, ja daję ścianę skośną.
Dobra, daj, daj.
Ale tu...
Wysadził jedynkę.
Skośną.
Teraz spokojnie.
Leży dwór.
Ładnie,
Nice.
No, ja do ciebie idę,
ładnie.
Jeden był rampa jeszcze.
pevor.
Spokojnie gramy. Pevor, zejdź na dół.
Nice.
Zejdź na dół. I czekajmy skróty, czekajmy skróty teraz.
Próbuję.
A ty, Pevor, idź do, na dół.
Masz, masz mi domek, czy nie?
Mhm.
Patrzę, no.
Feniks leży.
I ty pan, ładnie.
Nice.
I czekaj, zaj, zajmij Feniks i czekajmy skróty cały czas.
Ja ci trzymam plecy, pevor, żeby ci na Feniksa wszedł.
Na górę jeden zaskoczył, słuchajcie, z gniazda, na B S.
Git, git, git.
Dobra, no to za, no to za skróci kurnik pewnie.
Mhm.
Pakę na przed kwadratem.
I drugi był rampa wcześniej.
Ja palę długie na razie.
Gdzie?
Wyszedł kurnik.
Patrzysz?
Ależ jestem na bombie.
Ja mam rampę.
Żółty, co patrzysz?
Weź bombę.
Ja mam rampę. Git.
Ładnie.
To ten to skrócił.
Wracam do was.
Tak, tak.
Ja idę z tobą. Nice.
Ładnie, zajebiście, o to chodzi.
Brawo panowie, super runda.
Super.
Mam Feniksa, Izak.
Jeden niech zostanie w szybo.
Dobra. Zostanę.
Smok się akurat będzie kończył, to wejdziecie.
Super.
Leży gniazdo. Może być
Wchodźcie, wchodźcie,
Słyszę.
stak.
wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Nie widzę nic.
No na heaven mam Matusza tam, nie?
A do...
Nice.
Jeden Feniks.
Ja pomagam trzeba.
Ładnie.
Całe lobby trzymam.
Mogli nam trupa skrócić, czy nie?
Uważaj wenty, uważaj wenty.
Idę tam. Chyba, że tam jest cały czas.
I was zabijać.
Mógł siedzieć, mógł siedzieć.
Nice.
Jeszcze jeden Feniks.
Więcej, więcej. Leży. Jeszcze.
Nice.
Nice.
Super.
Brawo.
Przeczytane wariaty.
Super, bardzo dobry call. Super call hyper w ogóle.
I, za, ra, I zaraz ty, Pago, skaczesz razem.
Idę do was.
Jedziecie, jedziecie teraz.
Czysto tu. Fleszuję pod drabę.
Dawaj.
A, źle wypadł, ale...
Git, git, uwaga.
Lewo. Rampa.
Zero.
Nice.
Zero, ładnie, ładnie. Idźcie tu, idźcie tu.
Pod heavenem A W, pod heavenem A W.
Bez pagi.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ja patrzę chwilę radio.
Go dół, go dół.
Poczekajcie chwilę, fejkuj dół coś,
Mhm.
Jaki gracz serdeczny!
rozbij szyby i czekajcie.
No to mi się podobało.
Szyby lewą stronę uważaj.
Zasmokuję krótkie może, nie?
Nie, na razie nic nie smokuj.
Poczekaj.
Na razie nic nie smokuj.
Jedźmy na ufach, no, no, no. Ja zajmę tu.
Zasmokujesz długie. I, za, i pa, Pago do prawej się ustaw, do prawej i siedź tam.
No.
I zasmokuj długie. Kładź, Saju.
Plant na długie. Plant na długie jest.
A masz krótkie. Masz. Dobra.
Uważaj szyby kąt.
Trzy.
Ładnie, ładnie. Za, zajmij Saju długie. Od rampy jeden.
Od rampy chyba jeden.
I zajmij długie z nim.
Kutasa jakiegoś daje wariata.
Jest ben. Dobrze.
Nice.
Ładnie, od rampy ostatni.
Dobrze.
Plant na długie mamy.
Zeskoczy już.
Rampa.
O skur... Jest przy ciemni.
E.
Sorry. Ja myślałem, że on zeskoczył w dół, on był rampa.
Poczekać, poczekać, nie no ogólnie poczekać, no panowie.
Ta.
Chuj, nie, wam nie mówię, co macie robić, nie?
No macie dwa na jeden, nie?
Tak, on musi rozbroić, nie ma defa w ogóle i wiecie, nie?
O.
Ta.
Ty kurwa Pago z granatami wyciągasz. Nie, nie,
Damy tam.
Ja
nie. Izak da
Jarek ile swoje.
pierdolę, czemu mi się wydawało, że on jest ciemnia?
i idźcie
Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na SkinPlace.
Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki wypłata na karty do banku kryptowaluty i kodzik pagocs.
Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay.
Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy.
Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase.
Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem pago, cyk, pyk. O, no, polecam.
sobie na spokojnie. Cały czas do kontaktu.
Mhm.
Ja za B S.
Nice.
Leży w N C T.
Super.
Mał przybo?
Fleszuję
Leży dwór.
Śmieszne.
przybo, fleszuję przybo.
Chyba nie ma.
No tak. Nice, super.
Zabiłam.
Patrzę, patrzę drabę.
Ale heaven.
Ja dałam. Dwa nietrafione.
Jest, jest, trafiony.
Dwór leży.
Trzeba leży.
Ładnie.
Jarek, on będzie chował. Trzeba go gonić.
Nie wiem, idę go szukać w respie C T, T, w respie C T. Tam teraz znać.
Nie wypierdolcie się sobą, bo...
U nas, u nas jest na, na lobby.
Tak.
Wyjebane, zostaw go.
Uciekł do nas do respa chyba.
Bo my tracimy.
Uciekł? No nie.
Nie ma.
Matko!
Ale...
Ginę! Ja mam lagi. Się wyjebał.
Mieliście grać to samo.
To samo gramy. Tak, kurnik, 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 dwóch, kurnik, dwóch, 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 dwóch wyjeżdża.
No, zamykamy potem. No.
Kurnik, dwóch, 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 dwóch wyjeżdża.
Rampa leży jeden.
Ładnie, kurwa, dobrze, żeby to wyratowałeś, Saju
Brawo.
No.
Pago, nie?
Samuła była w respie.
O Boże.
No ja już biegłem pomóc kurnik i słyszałem, że skraca przez smoka rampę. Dobra, kurwa, ja dostanę w cipę sto procent.
Nie, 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 spokojnie. Spokojnie, ja na dole już. Czekam na was.
Piotrek, spal, pa, spal za niebieską.
Drop wsadza. Przebo, przebo jeden.
No już na dole z Peworem.
No kurde. To ładnie.
Nic nie widzę.
Idźcie razem dół.
Ty, Jaro, a fleszysz mi do przybo? Fleszysz mi przybo, Jaro, jeszcze?
Tak, no mogę spać, no.
Spal długie, spalicie długie?
Nie trzeba, kontakt idziemy cały czas.
Nie trzeba, nie trzeba.
Office sprawdzam.
Ja mam palaka, mogę dać na rampę jednego.
No, tak, Piotrek jest pod gniazdem.
Ja jestem pod gniazdem.
Mamy szyby.
Ogólnie sfejkujcie dół.
Nie.
Dobra, dobra, teraz tak, wypalcie i wejdźcie, no.
Dobra, wypalmy i wejdźmy, co?
Palę prawo.
Ja lewo.
I, i długimi wyjdźcie, długimi tak samo, długimi tak samo jak pokazywałem,
Dawaj.
Fleszuje ciemnie.
mówiłem.
Dosia! Leży.
Ja biało.
Dosie leży.
Sprawdźcie jeszcze pod, pod dworem.
Ciemnie nie ma, ciemnie nie ma.
Rampa.
Rampa, rampa.
Rampa prawo.
Dopalam lewo.
Wenty.
Wenta ma ktoś?
Nie, nikt nie ma wenta.
Dwa pagi.
Był.
Went leży.
Went leży. Nie wiem, czy jeszcze jeden nie był, wiecie?
Feniksem wam może przyjść.
Tak, krótkie uważajcie, a nie, to
Rampa, lewo, prawo.
Fe Feniks lew leży.
Ekstra.
Je jeszcze jeden leży.
Rampa cały czas.
Leży.
No, panowie, super.
Dobrze.
Ekstra.
Jezus, ja ledwo się rozwracam na tej podkładce.
Wezmę dobra.
Janusz dupę podcierał chyba tą
Minuta na te gazy.
Mamy, mamy jeszcze czas.
podkładką. Ledwo to ruszam myszką.
Chcemy.
Grają eko, nie?
Saju, masz granaty?
Mam, mam.
Dobra, ro rozwal, jeszcze nie teraz, ale rozwal zaraz drzwi.
Uważaj blisko lewo.
I smołka daj do przybo, teraz.
Nie ma.
Dobra, rozwalam.
Feniks.
Palcie go i pod gniazdo idziecie.
Biało mam, ty.
Nic nie widzę, co to jest?
Palę go, palę go.
To mój, to mój flash do Feniksa.
Trzech na gniazdo wchodźcie, kurwa.
Przy węcie, przy drzwiach jest.
I razem wyjdźcie, razem, razem, tak, daj, daj,
Fleszuję flesza pod to gniazdo? Flesz...
Chodź.
daj flesza im.
No wchodź,
Fleszuję do...
Głębiej, głębiej możesz dać, dawaj głębiej.
wchodź, Pago!
No, kurwa no!
Wybiegaj, stary.
Gdzie mam wchodzić?
Spokojnie, panowie.
No przecież czekam na flesza, no dostałem go na ryj.
No ale to trzeba było się odwrócić, mieliście czas.
Ale gdyby gość był na gnieździe, gdyby gość był na rampie, to by nas skasował, bo staliśmy w takim miejscu.
Tak, tak, no mogliście spokojnie.
No to lepiej, żebym wychylił, jak zacząłeś krzyczeć i dostałem flesza na maskę.
Musieliśmy się ruszyć.
Dobra, panowie, spokojnie, wygrajmy tam.
Dobra, nic, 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 nic się, nic się nie stało.
Ja, ja.
Ej, ogólnie wiecie co?
No odjebało się w tej rundzie, no.
Ej, idźcie tym dworem na heady.
Pierdolę.
Jest za niebieską, no.
A żeby dopiero zaraz poleciał.
Biało mam, ja
Przybo pikuje.
Masz bombę.
mam biało, chuj.
Ja patrz.
Jeden hangar, jeden przybo.
Hangar nie żyje.
Ładnie.
Palę Feniks na razie.
Jeszcze przybo jeden był.
To może na dół po prostu pójdziemy teraz.
Ej, zaraz na łoku, na łoku nadujcie, na łoku teraz nadujcie. Nie palcie. Dobra, wyjebam, zostawcie go, wyjdźcie długimi.
Krótkie, krótkie.
Wyjdźcie długimi.
Już paliłem. Jeden wenty, jeden wenty.
Leży rampa, leżą krótkie.
Rampa leży, nice.
A ten z krótkich leży?
Ej, drzwi, drzwi długie, długie drzwi.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem krótkie.
Długie drzwi
Leży, dobra.
Plantuję.
macie, wychodzi wam.
Ja idę za nim.
Długie, tak? Jest czy G?
Tak, tak.
Tak.
No dobra, Jarek idzie mu na plecy.
Nie ma go. Nie ma go.
Leży.
Nice.
Ładnie.
Długie, długie. Nice.
Brawo.
Super, ekstra.
Mateusz, po co ci te granaty? No na heady.
Chuj w te granaty mi ktoś kurwa mówi.
Ładnie. Super, panowie.
Ja się sam spaliłem.
Ogólnie oni, oni są na bombie, kurwa. Zagrajcie w czterech górę.
Na lobby się ustawiają, palak.
Granat jakieś drzwi.
Smoke na przybo.
Uważaj przybo, wiesz, Piotrek, chowaj się.
Kurnik jeden. Ja mam biało.
No.
Wychodzą.
Wychodzą.
Drzwiami, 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 dużo, dużo, dużo.
Drzwi, drzwi wyszedł. Wyszedł drzwi.
Ja!
Nie, dwa na...
Jebana podkładka!
Wiesz?
Wytor...
Wyjdźcie razem. Ja
Jeden jest krata C T,
Gotowy, Jaro?
te kładzie.
Saju. Poczekaj, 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 poczekajmy chwilę. Gdzie jest Dev?
Nie.
E, przybo.
Tu leży smoke. Jeden jest za wentem C T, wiesz?
Nie pewnie w B S, nie?
Ty, kasuję za, kasujemy za B S najpierw, chłopa?
No, dawaj.
Dawaj.
A?
Nie ma. Domek jeden. Dwóch, dwóch. Zero ma w domku.
Nie mogę z tą podkładką, no nie mogę dociągnąć, bo idzie jak po szmacie jakiś, jakbym miał zaraz podkładkę.
A,
Aj.
Żebym normalnie za Ace'a tam strzelił.
Szkoda, mieliśmy ustawkę, ale no niestety.
Ty, to tylko Izak drzwi trzymał?
No, no.
no, no mi wyzestryfował mi white picka mi zajebał mi zabił.
No ale to nie, nie, za, za mało chyba nas było tam ogólnie, bo oni wyszli drzwiami.
No czterech mieliście być.
No tak, no ale to ja trzymałem kurnik.
No pasha patrzył plac z gniazda, nie? Smoke hangar.
Izak Saju do prawej bardziej podejść?
Smoke hangar.
Do prawej idźcie, no.
Do prawej musicie, no. Ja nie widzę, ja nie widzę, bo...
Dobra.
Nice.
Ładnie,
Super.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
ładnie.
Jeszcze, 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 jeszcze!
Walczcie, walczcie z nimi.
Walcz, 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 walcz!
Ładnie. Ładnie.
cztery na jeden.
E, wejdźcie bronię.
On granaty pewnie rzuca w trupie.
On granaty rzucał.
Chodźmy po broń, chodźmy po broń. Przybo, przybo, bo.
Przybo. Jest przybo.
Chowasz? Chowasz czy nie?
Wziąłeś broń?
Ta, ta, ta. Może wyjść?
Do ciebie idzie.
Wyszedł, wyszedł.
Mała niebieska.
Jest za niebieską.
Ma broń.
Nie gadaj.
Pago, co ty?
Ajajaj.
No obiegał mnie.
Pago słyszał reload i podchodzi.
Co, co ja miałem zrobić, no?
Mogłeś stać, mogłeś stać.
No chować się tam.
On wiedział o tobie, Pago, czy nie?
Nie.
No wiedział przecież.
No wiedział, wiedział, bo zauważył wcześniej.
No jak?
Ale...
Aha, no dobra, dobra, chuj z tym, gramy.
Biłem się z nim z przebo.
Oni nie mają hajsu.
Ale dobre eko.
Jeden przeżył tylko, słuchajcie, jest git.
O tak, nie mają hajsu. Mamy lepszego baja od nich.
Albo góra, ty, góra.
Góra coś.
Palą, palą coś, no. Palą w chuj.
Ale...
Piotrek wychodzi. Drzwiami, drzwiami wychodzą, ładnie.
Biało mam.
Ładnie, ładnie.
Biało mam.
Drzwiami, drzwiami wychodzą, ładnie. Ładnie, ładnie.
Jeszcze górą wyszedł, wyszedł kurnikiem. Nice.
Ekstra.
Domek, domek jeden, ostatni ciemia.
Ostatni.
Kurnik. Kurnik.
Ja za nim.
Wraca, wraca, wraca.
Do ciebie idzie.
Wrócił do ciebie.
Nie ma czasu, ty co robi.
Idiota jebany.
Nice.
Nice.
Ładnie, ekstra, kurwa, panowie.
Ale fleszyka wyrwali tam na drzwiach.
Super.
Rampa.
No i dół, Saju.
Ta, jadą, jadą.
Zejdź dół, Wenta?
Ja wjechali.
Zejść dół, Wenta?
Ta, jadą, jadą.
Ja wjechali.
Tak.
Ja pod drabę patrzę.
No zejdź, zejdź od razu.
No tak, ale miałem palaka, no. Spokojnie, Izak.
Ja schodzę do niego też.
Tak, dół, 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 dół. Idźcie długi.
Może być pod heaven?
Nie, ja patrzę.
Nie, dół jest.
Dobra.
Oni mają smoka.
Przy długich. Gdzie on wkurwia on?
Jeden, więcej, info.
Drugie.
Ładnie, bomba leży, bomba leży.
Jeszcze jeden długie, długie, długie. Bomba leży za silosem.
Ja krótkie. Ja czekam na plan.
Jeden ma dziesięć H P.
Ja nie wiem, czy on nie schodzi z tego, wiesz? Z wentów jakiś na górze jeden.
Drze się cały czas, nerwową taką wprowadza.
Mogę się pomylić. Jak jeszcze raz powiedzcie mi info.
Był na B S-ie.
B S bomba leży i jeden obity przy ofisie był. To ten, ten z ofisa.
Leży, leży ten. Może być za B S-em.
I B S.
Słyszałeś?
Rampa, rampa.
Nie widzę go za B S-em. Jest za B S-em, za
B S,
Na B się
B S-em.
B
Silos, na B S, na B
biega, na B
S, Jarek, biegnij,
S-ie.
się biega, Jaro.
biegnij.
Spoko, ja powoli idę.
Nice.
Ekstra.
Silo.
Na silosie jest, na silosie.
Smokuję drzwi.
Dużo dwór, Jarek.
Co ty chcesz
Pevor,
Złap za czerwo, złap za czerwo, Jaro.
patrzeć, Izak? Tam? Zeskakuję dwóch silo.
No i coś tam są, kurwa, skakali na silosie w
Patrzę za czerwo.
Przy przebo nie widzę, ty.
dwóch, no. Nie ma, nie ma. Wychyliłeś? Nic nie ma? No to wyjebane, to idź rampę.
Przy przebo nie, za czerwo może być.
To idź rampę. Dobra, pevor sobie da radę.
Idę.
Wychylaj tam, pevor.
Dwór biega. Kaczę sobie.
Ścianę dali, ta.
I nie dali.
Ja to rozbijam.
Pi.
Dostał, dostał.
Dostał, dostał.
Leży, leży. Jeden.
Masz saju, nie?
Mam rampę, mam, mam.
Jeden, tylko jeden chyba.
Góra.
Znaczy, Izak możesz zejść w sumie dół, wiesz? A ty, a...
Jedna rampa, Jaro. Przyszło rampa.
Rampa check.
Jeszcze jeden.
Uważaj, że Piotrek mógł zejść coś jeszcze, nie? No.
Ja zachodzę z rampę.
Jest rampa, last.
Ja go nie pikuję na razie.
Dobrze powiedziałeś, ty.
Może zejść.
Trzy na jeden, zostawcie go.
Jo. Jo.
Dobra, już Piotrek.
Nice.
Nice.
Ładnie, brawo, kurwa, ekstra meczyk, nie?
G G.
No i łatwiutko, kurwa, porobieni. No i chyba najłatwiejszy niuczek w naszy, naszym życiu, co?
Tak.
Zostali roz, rozjebani.
A w sumie powiem wam, że my powinniśmy to dwanaście zero powinniśmy wygrać, bo tam te dwie rundy się odjebały strasznie. Jedna co gościu klacza wygrał jeden na dwa i jedna to na tym gnieździe.
Um.
Cover, ty tak nie krzycz, trochę więcej luzu, bo wprowadzasz taki...
Pago, rusz się!
Ale
Mateusz tak
Co się dzieje?
wiesz co, ja się bałem, bo na
zawoli.
Ruron, pięć złotych.
rampie mogli być i ja byłem, ty i ja byliśmy tak ustawieni na drabinie, że jakby gość piknął spod gnia- z rampy pod gniazdo, to by nas dwóch
Ręka sprawiedliwości cię dosięgnie.
No ale ryzyk fizyk, no, no ale widzisz, że flash,
zajebał, nie? Dlatego chciałem, żeby iść.
No tak, tak.
flashowali
Pakiet
No tak, ale...
i z deszczu pod rynnę, no.
chodzi, dostał full mleka, przyblokował dwóch.
No, no tam to poszło nie tak, no.
Ale do, dobry meczyk. Dobrze, że posłuchaliście się
Nie no, super
Tak, tak
i
poprowadziłeś to, Bartosz,
samo z tym, z tym
bogi.
no to już wiesz.
wentem też krzyczałeś na mnie.
Tak poprowadziłeś to, hyper, że to, że nie dało tego przegrać.
No dobrze, każdy się słuchał też i też strzelaliśmy nawet już nawet w tym tero, nie? Nieźle. A ty nie wiedział, co było zrobić za niebieską, kurwa.
Je, jakiś... W której rundzie?
No ale tak zaczął do niego po...
Ale dobrze.
No ja nie wiedziałem co, kurwa zgłupiałem, nie? Bo on obiegał mnie i zatrzymał się za tą
Jaki gracz serdeczny.
Ale zrobiłeś, jakbyś wyszedł od
niebieską. Ja myślę...
Po trzy latka.
razu, jak już usłyszałeś, jak przeładowywał, no nie wiem, albo zaryzykował i wyszedł, bo tak jak ty wyszedłeś, to on już skończył przeładowywać, a ty byłeś kurwa w połowie
No... My z...
No tak.
drogi, na widelcu, nie?
Koordynacji z Jarkiem, ja, bo ja kurwa myślałem, że Jaro będzie tam wpatrzył. Nie wiedziałem co mam zrobić, no.
Nie no, Mateusz się striggerował ogólnie reload, bo ty stałeś dobrze ogólnie, w dobrej pozycji miałeś i usłyszałeś reload i zacząłeś podchodzić dopiero.
A, ja chyba... No bo ja myślałem, że on będzie obiegał za tą moją niebieską i że ja sobie spierdolę gdzieś po broń, no. A on zatrzymał się za tą niebieską, za tą małą niebieską i już kurwa nie miałem pojęcia co mam zrobić, no. Mówię reloaderowi podchodziłem, no zgłupiałem całkiem.
Ale super zagrałeś, Mateusz.
Nie no, ogólnie chujowo zagrałem.
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa sześćdziesiąty, życzę tobie pięknej żony. Knucie, co masz metr czterdzieści, kończysz dzisiaj lat trzydzieści.
Pago Knut!